Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj zobaczymy, jakim contentem tutaj E A nas uraczyło w ramach drugiego sezonu w F C dwadzieścia pięć. Zobaczymy sobie również, jeżeli były jakieś zmiany w nagrodach, czy tam w Zout Champions, czy tam Rivalsy, to zobaczymy, czy coś tam się zmieniło. Także lecimy z tematem. Okej, także lecimy sobie z tym sezonem i zobaczmy, co tam E A nam tutaj przygotowało. Jest to sezon dwa o nazwie Centurionowie, tak? Także sezon oparty o event Centurions między innymi. No i zobaczmy sobie te nagrody. Tak, tu jest jakiś pakiet, jakaś tam paczka losowa, to mniejsza o to, tam nie ma co. Tu jakaś paczka siedem osiem plus. O, tu mamy kartę na wypożyczenie chyba on jest. Tutaj Martinez. Mogę go zobaczyć? Mogę. osiemdziesiąt osiem overalla Martinez z tym playstylem, e, co ma Courtois na plusie. On też miał to na plusie w zasadzie. Pojedynki jeden na jeden na plusie i ma wybiegający plus plus, tak? Także też ma tą rolę upgrade'owaną, bo z tego co wiem, jego złota wersja ma tego wybiegającego zwykłego, w sensie tylko na plusie chciałem powiedzieć. Powinien to być bardzo solidny bramkarz. Ta cecha jest jedną z najlepszych w mojej opinii. No mam Courtois, no i wydaje mi się, że to jest najlepsza cecha dla bramkarza. Tu mamy jakiś pakiecik. Tu też jakiś tam losowa paczka, jakaś mniejsza. O, tu mamy Torrent. Co ty gadasz? <laughs> Marion Torrent, tak? trzy na trzy, pomocniczka na S P D. Playstyle bardzo mocne. Poza Jokerem ma wszystkie playstyle defensywne. Jeszcze ma niezłomnego. No powiem wam, że jako taki kurde alternatywa dla Kante, tam rzuciłbym tam tą swoją bombastor i nawet by tam mogła coś grać, nie? No i role bardziej takie S P D, ale box to boxa też ma. No tym bardziej, że ona za bardzo strzałów nie ma, no to raczej tak zwinniejszy S P D, taki trochę jak Kante, tak. Wydaje mi się, że w tej edycji raczej jednak tacy wyżsi, kurde, pomocnicy. Zresztą w każdej tak naprawdę są lepsi. No ale ciekawa karta, no na pewno będzie można coś nią poddymić w tym, na tym S P D, patrząc na te cechy. Tutaj mamy myśliwego albo cień. O, to jest, to jest fajne, nie? Tam nie jakieś tam karty, tylko myśliwy albo cień, kurde, na szósty poziom, Sasito. Tu jakieś pięć razy siedem osiem, spoko, jakaś maska. Te rzeczy do Pro Clubów to dla mnie nie interesują, nie gram tych Pro, Pro Clubów. O, to jest ciekawe. Karta piłkarska specjalna, no tylko oczywiście na wypożyczenie i mamy Grealisha, kurde, z wrzutkami cztery na cztery. A to kurde, no już mamy taki sneak peek, jak te karty będą wyglądać, te centurionowe, nie? Także cztery na cztery, osiemdziesiąt sześć tempa, wrzutki na plusie. No większość pod dribbling, tak? No ale no tempa na przykład nie ma, nie? No ale taki techniczny ziutek, fajnie to nawet wygląda. Grealish to zazwyczaj, kurde, jest w miarę solidny. Raczej na L S-ie, no ewentualnie półskrzydłowy na S P O. No taka nawet przyjemna karta. Taka przyjemna, ten Grealish zazwyczaj jest solidny, jak już jest taką wersją specjalną. Także fajnie. Okej, tu mamy Malena. Oj, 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 kurde, Malen z quickstepem, co ty gadasz? cztery na cztery. Playstyle, no to premia do sprintu na plusie, technika. No ja pamiętam na początku coś tam grałem tym Malenem. O, i schodzący napastnik plus plus. Fajna karta, fajna karta. Ja pamiętam na początku grałem coś tam tym Malenem i on dawał radę, dawał radę. Także tutaj z playstylem, z rolą na plus plusie. Staty też takie, kurde, całkiem przyjemne. No może to być dobra karta, nie? Okej, okay, tu jakieś tam trzy razy osiemdziesiąt, jakiś kolejny pakiecik. Tu mamy L P, jakąś typiareczkę. Fleury, ta?
Lewa noga cztery na trzy, ok, taka niższa dość, technical, tempo, w sensie rapid, no i tutaj strzelec finezyjny. No, no taka karta na skrzydło, no nic specjalnego, szczerze mówiąc, nie, no taka se, no tam nic takiego <laughs> specjalnego, nie oszukujmy się. pięć razy siedem, osiem plus, tu mamy pik e, jeden trzy osiem dwa, tu jakiś kolejny pakiet, trzy razy osiem jeden, e, okej, Tolisso i to nie jest na wypożyczenie, to już jest karta typowo taka sezonowa, box to box plus plus, Gang Gullita, ma intercepta, ma safeik, ma górne piły podstawowe, solidne staty w zasadzie w każdym aspekcie, fajne, no fajny ten Tolisso tam. Tolisso, jak tam dostawał jakąś fajną kartę, albo w starszych Fifach nawet niekonieczne, to to była zawsze ciekawa karta. Spoko box to box, bardzo spoko box to box, nie? Jeszcze z Francji, także tam z jakimś Thuramem, Sissoko coś tam można łączyć. No spoko, aczkolwiek wiadomo, no to dostaniemy dopiero za piętnasty poziom. Zanim wbijemy ten piętnasty poziom, to ja tam nie wiem w zasadzie, co tam już <laughs> będzie w tej gierce, ale fajnie wygląda ten Tolisso, bardzo solidny box to box. Przy okazji, ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi oglądających mój kanał nie subskrybuje. Jeżeli podobają wam się tego typu materiały, zostawcie suba, zostawcie także łapkę w górę, a my bez zbędnego lecimy dalej z materiałem. Pozdro. pięć razy osiemdziesiąt, to jakiś kolejny pakiet, to jest dwa razy osiem dwa, jakieś tam opaski, rzadki piłkarz osiem trzy, trzy razy osiem dwa, okej, okej. Car- Carpenter na P O. O. Kurde, to są wszystkie karty z tej kobiecej francuskiej, nie? cztery na cztery, no taka niższa ta, taka niższa boczna obrończyni. Jakie ma rolę? Ofensywny wahadłowy, wahadłowy. A to ciekawe, nie? Że tutaj ten, no ofensywny wahadłowy, no to no raczej, <laughs> raczej, raczej bym tego nie ustawiał w tej grze, ale no spoko, no. Fajny styl gry, bo intercept na plusie, no wiadomo, mega fajna sprawa. Blok jeszcze, jeszcze ma premię do sprintu, jakieś wyrzuty. No jako taka mniej fizyczna opcja na bok obrony spoko, aczkolwiek no chyba tam Walkera nie wygryzie, nie? <laughs> Wiecie jak jest. Tu jakiś pakiecik kolejny. dwa razy osiem trzy, ok, pięć razy osiemdziesiąt, dwa osiem trzy, tu jest ten. No tutaj znowu jest Martinez, o co tu chodzi? No przecież on był chyba gdzieś tam wcześniej. No to z Martineza, no to tu też jest Martinez osiem osiem i tam też? Co oni kurna gotują? <laughs> Co ty jej gotuje, kuźwa? O co chodzi? No tak, no jest Martinez znowu osiem osiem, nie? Kurde, nie wiem, jedna na wypożyczenie. No dobra, spoko. Tamten wam się skończy, no to macie jeszcze drugiego za dwudziesty piąty level, nie? O, Abili ma tiki-takę w ogóle. No to Abili to kojarzę, no bo miałem w tam, tamtej edycji, no ale inny playstyle widzę tiki-taka, bardzo, no ona miała podstawową wcześniej, nie? Wcześniej to ona chyba miała, nie pamiętam co ona miała wcześniej. Nie wiem, czy nie Flyera, coś chyba bezużytecznego miała. Nie wiem, czy właśnie nie Flyera na plusie w tamtej edycji. No a teraz tiki-takę, no tiki-taka bardzo fajny playstyle. Mhm, no ta Abili na pewno jest fajna. Na pewno jest fajna, no ona taka właśnie box to box, rozgrywający ewentualnie, no. Rozgrywający, ona by tu pasowała właśnie z tą tiki-taką, kurde. Już mi się przypomina ta formacja cztery jeden trzy dwa, co tam właśnie Abili grałem na tej pomocnic-, pomocniczce i to fajne było, fajnie się tam grało. No i tak kurde właśnie się Zastanawiam, czy by w tej edycji, kurde, może pyknąć, może już w czwartek na streamie, jak to nagrywam, może jakąś formację cztery jeden trzy dwa ugotujemy, zobaczymy, no ale ta Billy fajna będzie na pewno. pięć razy osiem dwa plus, no to już tak konkretniej trochę, no ale też bez szału. Okej, ten Thuram na P O jest, no. On w ogóle chyba też dobrze wygląda, trzy na trzy, sto osiemdziesiąt dwa centymetry, boczny obrońca plus plus. No i prawie wszystkie playstyle oprócz Intercepta jeszcze ma Aeriala, no, no świetna opcja, no chyba najlepszy P O w grze, no nie ma co tu dużo <laughs> mówić tak naprawdę, no. Zajebiście wygląda ten Thuram. cztery razy osiem cztery za trzydzieści, dwa razy osiem sześć, no już powoli ten. Tu jakaś doskonałość kosmetologii, kurde, nie wiem jak to wygląda, nie wiem czy to można podejrzeć jak to się wygląda. No pewnie jak te fioletowe Van Dijk u mnie. U mnie jest Van Dijk, no to pewnie to coś takiego. dwa razy osiem siedem, znowu Malen? O chodzi z tymi kartami. Malen albo Grealish. Ja nie wiem czemu oni dają kurde dwa razy te same karty w tym karnecie, nie? No masz nagrodę za trzydziesty czwarty level, Malen albo Grealish na wypożyczenie. Kurde, no to już mogli dać normalne te karty. W sumie nie wiem czemu to jest na wypożyczenie. Mega dziwne. Dobra, o, no i pod koniec sto razy siedem pięć plus. No, miałem takiego widza, nie? To tam zawsze spalił. Kiedy będzie paczka sto razy siedem pięć plus, nie? No w końcu jest, no ale tak zastanówmy się, czy ta paczka kurna rzeczywiście jest jakaś kurna mocna, nie? No to jest ta paczka Centurionów. Zawsze jak jest ten event Centurion, to tam jest paczka Centurionów i tam sto jakichś kart jest, no, no to, to <laughs> no sezon dwa Centurionowe, no to dali sto razy siedem pięć plus. No ale kurna, czy ta paczka będzie jakaś kurde wybitna, tak myślę? No wydaje mi się, że to jest takie wóz albo przewóz, albo kurde trafisz jakiś mocny foder, albo nie trafisz nic. No. Nie zdziwię się, jak będzie taka paczka sto razy siedem pięć plus, w której nie będzie żadnego walkoutu, nie? To się nie zdziwię, że kto, u kogoś takie coś zobaczymy. No spoko, no tam może być ciekawie, nie? No, na pewno ciekawie to się będzie otwierać, nie? No i co? Jeszcze zobaczmy sobie, czy tam jakieś nowe nagrody są w innych trybach, nie? Na przykład U Champions sobie zobaczmy. Czy to się coś zmieniło, nie? Dajmy na to piąta ranga. Jedną bohaterą max osiem siedem. Nie, jeżeli chodzi o te, o Champions chyba się nic nie zmieniło tutaj. No ja tak najczęściej chyba czwartą wbijałem, nie? No to jest chyba dokładnie to samo, co było, nie? Ostatnio ten, że bohaterska bez limitu. Nie, tu nie widzę różnic, tak? Te rivalsy możemy zobaczyć, nie? Jeszcze te rivalsy możemy zobaczyć. Odbierzmy sobie te nagrody, proszę bardzo. Tutaj pierwsza liga, dwa piki, jeden if, mega paczka, czterdzieści siedem pięć, pięćdziesiąt siedem pięć, sześćdziesiąt tysięcy monet. O i ten pik jest osiem pięć plus i ona jest chyba wymienna, nie? To sobie otworzymy na streamie. Zapraszam serdecznie Twitch T V slash matifourone na streamki. Zwykle koło osiemnastej, aczkolwiek myślę, że te nagrody będą wcześniej. Zresztą zobaczymy. No i zobaczmy, czy w Rivalsach też są jakieś inne nagrody, nie? O, właśnie, spadek, no. No witamy w trzeciej lidze, koniec Eldorado, no. Koniec Eldorado. No, no zobaczmy na przykładzie pierwszej ligi, czy są jakieś inne nagrody. A, aha, bo to są tygodnie. Jakie są tygodnie w ogóle? Aha. Okej. Nie, nagrody Za Rivalsy widzę, że są te same, no chyba że coś zmienią, no jak coś zmienią, no to już tam to już się dowiecie z innych źródeł tego typu. Dobra, no także no tyle, jeżeli chodzi o se-, ten sezon, czy jakoś mi się tam podoba jakoś ten sezon, czy coś, jaka jest moja opinia, no to nie jest takiego specjalnego, nie? No, no karty na wypożyczenie, no nic specjalnego. No, najciekawsze chyba tak naprawdę jest ten Tolisso, nie? Bo to jest jedyna karta, która nie jest na wypożyczenie. No chyba że oni coś tam pokopali i tutaj jeszcze dodadzą jakiś piłkarza, nie? Dwa razy Martinez i dwa razy Malen albo Grealish na wypożyczenie. E, szczerze mówiąc, no ten sezon jest taki sobie, no nie oszukujmy się. No ale dobrze, że nie ma tego płatnego Season Passa, chyba że jest, ale nie mogę go zauważyć, także <laughs> myślę, że jakby było, to E A by chętnie zakomunikowało, że takie coś kurde jest możliwe, nie? Chyba nie ma tego płatnego Season Passa, no bo E A jeszcze coś tam gotuje, nie? No także cholera wie generalnie, nie? Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj, zostawcie łapkę w górę, subika, możecie też followka na Twitchu zostawić, bo streamy na Twitchu jak najbardziej są, link macie w opisie. I zapraszam również do sprawdzenia mojego ostatniego filmu, w ramach którego omawiam taktykę cztery jeden cztery jeden, która zapewniała mi niezrównaną stabilność F C dwadzieścia pięć. Ja wam bardzo dziękuję jeszcze raz, siemanko, pozdro i do następnego, na razie, elo.